Trening medyczny pakożerów pozwala nam regularnie i bezstresowo sprawdzać ich stan zdrowia oraz kondycję.
Tequila? No.
W jego trakcie możemy dokładnie obejrzeć pieski z każdej strony oraz zajrzeć na przykład do pyska.
Super. Tequila? Świetnie. Bardzo ładnie. No, jeszcze raz tequila.
Tequila jako dominująca samica jest znacznie odważniejsza, chętnie podchodzi do treningów, chętnie poznaje nowe ćwiczenia i bardzo dobrze sobie radzi.
Super, wiem, że wiesz. Super. Chodź też, Chip, chodź. Chodź, też poćwiczysz. No, teraz.
Chip, który jest samcem, jest bardziej wycofany, bardziej nieśmiały, natomiast w towarzystwie swojej partnerki również bardzo dobrze radzi sobie z nowymi ćwiczeniami.
Super. No, a teraz tak spróbuj. Nie, nie ta kulka. Jeszcze raz. Nadal nie ta kulka. Super.
Na co dzień nasze zwierzęta dostają zróżnicowany pokarm, są to różne gryzonie, przepiórki, a czasami też dostają rybę.